Ulubieńcy miesiąca! Listopad. Zaczynamy od piosenki. Wybrałam dwie, których chyba słucham najwięcej i najbardziej mi się podobały. Zaleś, Eden. Chwila z tobą była tak jak Eden. Później Mata.
Haters gonna hate.
Serio, słucham tego mega, mega, mega dużo. Jeszcze mi się nie znudziło. Maxton Hall sezon drugi. Bardzo denerwowało mnie, że musiałam czekać na wychodzące odcinki, bo na początku wyszły tylko trzy, a ja nie wiedziałam, że tak będzie. Ale mega mi się podobało. Trochę mnie to rozwaliło psychicznie. Finał Tańca z Gwiazdami i freestyle Bagiego. Ja realnie się popłakałam. Piękne. Piłka nożna. Obejrzałam trzy mecze, więc musiałam to dodać do ulubieńców miesiąca, okej? Karkonosze. Pierwszy raz byłam w górach jesienią i tak mi się podobało. Było cudownie. Ten krem na noc z Nacomi. Uwielbiam produkty Nacomi i mi nic nie robią, mają mega wrażliwą cerę. I teraz final boss ulubieńców miesiąca, który musiał się tu znaleźć. Labubu! I to byliby wszyscy moi ulubieńcy miesiąca. Dajcie znać, co byście dodali do tej listy. Bye!